Przysiad z przodu. E, tak jak w przysiadzie tylnym, wysokość raka ma być taka, że gdy podchodzimy do sztangi, wyciągamy ją, to nie podchodzimy na palce i nie kiwamy sztangą, żeby wykonać przysiad. E, ramiona powinny znajdować się, łokcie powinny znajdować się przed sztangą. Najlepiej byłoby, jakbyśmy mieli pełen chwyt. Nie zawsze jest to możliwe ze względu na mobilność. Mogą być dwa palce, nie ma w tym żadnego problemu. Mogą być cztery palce, może być pełen chwyt. Najważniejsze jest, żeby ten chwyt utrzymać. Jeżeli nie jesteś w stanie tego chwytu utrzymać, możesz trzymać sztangę w ten sposób i pracować nad mobilnością obręczy barkowej, nadgarstka oraz łokcia, aby dojść do tego poziomu. Gdy wykonujemy przysiad z przodu, ja wyjątkowo wykonam go tyłem do raka. Ta sama zasada jest jak w przysiadzie z tyłu. Pozycja ma być wygodna, wysoko łokcie i w tym przysiadzie automatycznie będziemy bardziej pracowali nad pionową pozycją tułowia, więc jeżeli w jakimś, więc jeżeli Ty preferujesz wykonywanie przysiadu z tyłu low bar, ponieważ nie masz odpowiedniej mobilności, ta forma przysiadu będzie dla Ciebie trudna do wykonania. Właśnie ze względu na to, że wymaga od Ciebie pionowej pozycji tułowia. I tak jak mówiłem, odkładanie sztangi do tyłu, tak jak mówiłem, odkładanie sztangi do tyłu, nawet jeżeli to jest taki nieduży ciężar, jest mega problematyczne i może sprawiać problem, zwłaszcza po ciężkiej serii przysiadów. Dlatego zawsze odkładamy do przodu, a nie do tyłu. Tak? Jeżeli nie jesteś w stanie wykonać tego przysiadu w takiej pozycji jak ja, czy nawet w pozycji pełnego chwytu, tak, to postaraj się wykonywać go w ten sposób. Będzie to wymagało od Ciebie dużo pracy i bardzo dużo pracy będzie wymagało od Ciebie utrzymanie też pionu i e, praca nad odcinkiem piersiowym kręgosłupa. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o przysiad przedni.